Pozdro! W dzisiejszym odcinku, ludziska, pokażę wam, jak wygrać każdą giereczkę z Abrą w Stumble Guys.
Ze mną raczej, stary, nie wygrasz, wiesz, jakby soróweczka, suróweczka, no.
Dosłownie. Ale Aberka, to jest poradnik, jak wygrać każdą giereczkę z Aberką, bo ja się na tym znam. No i chłopie, zobacz, gdzie ty tam jesteś, a gdzie jest Bobek. Chłopie, Bobek normalnie jest number one, number one.
A gdzie to jest Bobek?
I patrzcie, teraz sobie przylecimy.
Kogo to interere, gdzie jest Bobek?
Chłopie, interesuje to wszystkich widzów Bobo Team. O!
Oj, oj, oj.
O, co? Patrz, co zrobiłem!
Oj, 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 jaki save zrobiłem teraz.
Chłopie! Ej, chłopie, mnie normalnie ocaliły moje te, jak to się, kły moje, dosłownie, chłopie, moje kły.
A, moje kły.
Moje kły są niebezpieczne!
Popatrz na to.
Ej, chłopie!
O kurde.
Ej, w ogóle ludziska, zapytacie, jak wygrać z Aberką każdą giereczkę. No, Aberka, chodź, zapraszam cię bardzo serdecznie tutaj.
A, patrz, gdzie jestem. Dobrze się bawię.
Aberka, jakbyś tak odpadł w pierwszej rundzie, to już w ogóle mam...
Okej.
On chyba spadł, słuchajcie. Aberka ewidentnie spadł, a tu się już zakwalifikowało 9 osób.
Dobra. Halo.
I co?
Weź ich tam, stary. No, skacz, ale...
Aberka, co się dzieje? Poczekaj, może ciebie teraz złapę. Chłopie, dawaj, złapę cię.
A, Bobek, a dlaczego ja wszedłem przed tobą na metę?
<laughs> Nie!
Chyba jesteś słabiutki.
Chłopie, ej, prawie odpadłem w ogóle. Było 16...
Jesteś chyba cieniasem.
Ej, uważasz, że jestem cieniasem? Ja robię, chłopie, teraz poradnik, jak wygrać z Aberką każdą giereczkę, więc chłopie, sorry bardzo, ale to ja się znam, jak na tym wygrywać, a nie ty.
Troszkę, stary, no tak troszkę. Dobra, ale jeszcze nie wygrałeś.
Ale ja pokażę zaraz widzom, zaprezentuję, jak się wygrywa każdy finał z Aberką, bo ludziska, bo wy może o tym nie wiecie, ale po dzisiejszym odcinku na pewno będziecie wiedzieć, więc zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żeby było naprawdę superancko i będzie naprawdę superancko.
Uuuu. Gaga gugu.
A teraz a propos znalezienia drogi, to tutaj po lewej stronie jest droga, w ogóle koksuwa.
A, gaga gugu gufi ja.
<clears throat> A tak to wszystko w porządku, tak, Aberka?
Ja, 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 ja.
Oj, coś ci nie pykło chyba.
O kurde. Ej, jak się, stary, nie zakwalifikuję się.
O, Aberka się nie zakwalifikuje!
Raczej na...
I tak się, słuchajcie, wygrywa pierwszą.
Stary, stary, stary.
Nie, no zakwalifikował się ten chłop.
S, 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 S.
Tak, S, totalny S, tak. Ale chłopie, przyznaj, że się wystraszyłeś, bo ja w sumie, ja byłem pewien, że się, no przed chwilą.
Ale kiedy? No stary, kiedyś tak, szedłem ciemną uliczką i się wystraszyłem, bo wyskoczył mi Bobo Minecraft.
Ej, tu jest jakiś chłopie kosmonauta, dawaj tego kosmonautę robimy, bo to jest jakiś gracz, LT coś tam się nazywa.
Dobra.
Więc, o, ej, tego szczerze nie spodziewałem się w tym momencie, naprawdę.
No honey drop!
Ta giereczka jest mega rzadko, tak jak mam być szczery, ale jest mega fajna, ja ją bardzo lubię.
Jest solidną, dobrą gierą.
Ej, chłopie, weź złap tego kosmonautę.
Aha, dzięki za... Aha, fajnie.
To jest kosmonauta!
450 pingu miałem, więc już prawdopodobnie na 100% wygrałeś.
Ej, ten kosmonauta jest, kosmonauta jest przerąbany, chłopie. Z kosmonautą nie wygramy. Naprawdę.
Nie, no stary, ja mam 200 pingu, więc jakby
O chłopie, ale ten kosmonauta to jest o wiele lepszy gracz.
musisz sobie radzić sam, sorry.
Ej, no jak sobie muszę radzić sam, chłopie, nawet sobie, chłopie, nie żartuj, że z jakimś kosmonautą tutaj muszę grać samemu, chłopie, to jest normalnie typ, jak ja...
Nie, serio. Nie, mam za duży ping, stary, serio.
Nie, no słuchajcie, no zobaczcie, jaki to jest dobry gracz, to mi się ewidentnie po prostu ludziska naprawdę nie podoba.
Nie no, lepszy od Bobka?
To mi lepszy od Bobka, w sumie to kto jest lepszy od Bobka? Jak tak policzyć, to w sumie niewiele osób, naprawdę niewiele osób, ale teraz tak, słuchajcie, tutaj sobie przeskakujemy, cyk, elegancko i teraz szybko trzeba tutaj przyspieszyć, dobra, trzeba tak ponaciskać.
Nikt. Nie no, ja się dobrze jeszcze bawię.
Ty się dobrze bawisz, a ja z panem kosmonautą tak dosyć średnio się bawię.
A dużo macie tych platform jeszcze?
No nie za dużo, jak mam być szczery, naprawdę, dobra, pan kosmonauta spada jedno w dół, więc spoczko.
Jest u mnie, kurde, no musiałeś mi go dać.
Tak, ale on jest, chłopie, ale on jest przerąbany ten typ, naprawdę on jest przerąbany.
Jaki tam przerąbany, z lamusem jakimś.
No, moim zdaniem nie jest właśnie lamusem, ale to zaraz, chłopie, zobaczysz, bo zobacz, co on robi. Patrz, jak on gra, chłopie. I już, ej, dawaj, weź go wykończ, chłopie, <laughs> proszę.
No i właśnie spadł.
Weź go wykończ. Bądź taki miły.
Dobra, stary, on się sam zaraz wykończy, Ez.
Aha, on się sam wykończy, dobra, to ja mam nadzieję, że jednak sam się wykończy. A nie, że to my będziemy musieli go wykończyć, ale dobra, postaramy. Co tu się? Ale giereczka mnie przez chwilę strollowała, ale dobra, wszystko się ogarnęło.
Ale to zacięło ci, czy jak?
Tak, zacięło mi, chłopie. Ej, dobra, to było naprawdę bardzo niefajne.
Nie no co? Mam 400 pingu i spadłem.
Co? 400 pingu?
Ja.
Dobra, to ja teraz szybko tego kosmonautę trzeba Jest!
Nie wierzę, stary. I przegrałem przez to. A widziałeś to chociaż, czy nie?
Nie, nie widziałem, ale ogarnąłem kosmonautę i wygrałem z Aberką i...
Nie wierzę, nie wierzę, nie, nie, no nie, no ta gra zrobiła to celowo, no.
Ej, ale słuchajcie, tak naprawdę, ej, tak naprawdę ludziska, to mam taki pomysł, żeby wygrywać z Aberką, że internet mu psuje.
Słyszę to.
<laughs> Let's go!
Słyszę to.
Ja Aberka, w poprzedniej arence ci wyłączyłem prąd, teraz też to trzeba będzie zrobić.
Nie, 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 no stary, jakby szczerze, ja nie powinienem z tobą w ogóle więcej grać.
No. Jak to? Czemu? <laughs> Czemu, Aberka?
Znaczy, szkoda, że nie widziałeś, bo serio to było coś takiego, że mnie po prostu cofnęło o, nie wiem, 5 tych 6 kątów i wiesz.
No i to mi się, chłopie, podoba, bo dzięki temu cofaniu Bobek łatwo wygrywa giereczkę. Dobra, spadamy, chłopie. A nie!
Dzięki, dzięki, ja sobie przeżyłem, fajnie.
Co? Jak ty to przeżyłeś? Ej, Aberka, zostań, zatrzymaj się na chwilę.
Bo jesteś strasznym ezem.
Pauza, chłopie. Pauza na minutę.
Dobra, stary, pokazać ci, patrz.
<laughs> O, breakdance, dawaj, dawaj jeszcze chyba spadłeś.
Breakdance robię. Gram ci na nosie, bo jesteś takim lamusem. No, gratuluję.
Nie, no chciałem cię złapać!
Gratuluję, gratuluję, naprawdę.
Ej, nie, bo ja zaraz się nie dostanę, chłopie. Ja chciałem...
Jest czego gratulować, stary, jest, naprawdę.
Ej, nie, przypał mam. Aberka, mam teraz, mam nadzieję, że się... Dobra, ludziska poodpadali, więc chociaż tyle. Ale chłopie, przez chwilę się naprawdę... Ty jesteś już na mecie? Ej, dobra, Aberka, proszę się zatrzymać.
Nie, stary, nie, wcale nie. No nie, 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 nie zatrzymam się, nigdy w życiu już się nie zatrzymam.
Policja! Pan ewidentnie przekracza prędkość. Ej, słuchajcie, Aberka ewidentnie przekracza prędkość.
Będę biegł do końca życia.
O, wiesz co, będę pierwszy.
Będę biegł, Będę biegł.
Aha. Ty mnie złapałeś, czy ja ci nie no?
Gaga gu gu goofy ja.
Ty, dawaj kamień, papier, nożyce, kto pierwszy.
Dobra, 3, 4, kamień.
Kamień!
3, 4, kamień.
3, 4, papier!
Aha.
A, wygrane! Let's go!
Zapraszam.
Nie, nie idę. <laughs> Wiesz co? Ja teraz, słuchajcie, Nie no, ja chciałem pokazać teraz ludziskom sposób, że chłopie, poczekam do...
Nie! Kurde.
Ej, ile tu osób biegnie? O nie, przypał! Dobra, trzeba szybko wskakiwać! Chciałem wam, ludziska, pokazać, że wejdę jako przedostatni, a Berka odpadnie. No ale niestety mi nie pykło.
Nie, nie tym razem, co?
No nie tym razem, ale nic się nie dzieje, ponieważ mamy jeszcze kolejną giereczkę i w kolejnej giereczce wam to pokażę.
Fighter A!
Co?
Taki nick.
Aha, tak. O, znowu, to już było chyba dzisiaj, nie? Tak, to bez kitu było.
Stary, twoja mama była już dzisiaj.
O, była, faktycznie, zrobiła mi kolację bardzo smaczną i ogólnie to sztosik, to ta...
A co jadłeś? Ej, wiesz co bym zjadł? Mogę ci powiedzieć, co bym zjadł?
Co tu się... Co byś zjadł, powiedz mi.
Zjadłbym kanapkę z pasztetem i z pomidorem. Fest bym coś takiego zjadł.
Zjadłbym masło. <laughs>
Ale tak samo?
Ty, bez kitu, ja w ogóle jestem takim człowiekiem, że masło jem jak batonik, serio.
Ale wszyscy zdrowi?
Ale... O, patrz co znalazłem! O nie! Wow, zakwalifikowałem się!
Nie, no tak naprawdę to chyba trochę osób tak robi, nie? Że je masło jak batona, nie?
Ej, bez kitu, ale ja naprawdę, szczerze, bardzo lubię masło.
Mi się wydaje, że tak, że ludzie tak robią, no. I to jest normalne chyba.
Tak, a ja bez kitu powiem ci naprawdę. Dobra, poczekajmy jeszcze chwilę, chłopie, poczekajmy jeszcze na chillku. O, i jeszcze jedna...
Oj, chyba ktoś mnie popchnął, ojej.
<laughs> Oj, coś mi się wydaje, że to popchnięcie to było takie dziwne. Ale w ogóle, ludziska, jeśli wy też jecie masło, to napiszcie w komentarzu, bo ja serio, ja potrafię sobie otworzyć masło i po prostu, chłopie, do jednej kanapki zjeść 1/3 masła.
Powiem ci tak, nigdy nie używam masła.
No. Nigdy nie używasz masła?
Nie, no chyba, że jakąś jajecznicę robię czy coś, ale chodzi o to, że w kanapce nigdy.
Co? Co? To nie wiesz, jak masło smakuje?
Serio, mówię poważnie. Nie no, wiem stary, no jadłem kiedyś masło, no.
Aha, a to kiedyś jadłeś pewnie więcej.
Nie no, kiedyś stary normalnie za dzieciaka jadłem, teraz nie jem masła po prostu.
A tak po prostu nie jesz, bo niezdrowe, czy nie jesz, bo nie chcesz?
Nie stary, bo nie chcę. Serio, jakoś tak szczerze, nie, bo chodzi...
A w sumie masło jest zdrowe, czy nie?
Stary, wiesz, my nie jesteśmy osobami, które mają adekwatną wiedzę, aby oceniać, czy jest zdrowe, czy nie.
No właśnie ja... <laughs> Bez kitu.
Ale mi chodzi tylko o to, nie, bo ja nie hejtuję masła. Chodzi mi o to, że po prostu moje kubki smakowe nie widzą różnicy, czy jest masło, czy nie. Chodzi o to, że ta różnica to jest 5% że lepszości.
Nie, a dla mnie to jest, chłopie, w ogóle nie wiem. To dla mnie masło to smakuje, chłopie, jak jakiś, nie wiem, jak serek jakiś, chłopie.
Okej, rozumiem. Nie, to ja w ogóle tak nie mam po prostu, nie?
To jest, nie wiem, jak normalnie jakbym zjadł waniliowy serek.
W ogóle, dla mnie masło nie ma smaku.
Tak to dla mnie masełko smakuje.
Okej, nie, to dla mnie nie. Dla mnie nie.
Dobra, weźmy może tutaj, chłopie, złapmy kogoś, bo robi się nieciekawie. Dawaj, łapiemy jakiegoś wikinga albo kogoś.
Oj, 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 przegranko, masz przegranko już.
Czemu?
Nie!
Czemu przegranko?
Masz przegranko, bo się zaraz złapię.
Ale ja jestem na platformie.
Ej, to niemożliwe, że to są...
Oj, ktoś tu ma przegranko.
Oj, oj, oj.
Amerka, ktoś tam ma przegranko.
Oj, oj, oj. Coś mówiłeś? Ej, dobrego sejfa zrobiłem, naprawdę. Dobry sejf, dobry sejf.
Dobra, bez kitu dobrego. O nie!
Dobra.
O nie. O. Dobra, ten wiking to jest jakiś gracz.
Dobra. Ej, ten gość jest właśnie to chyba nie jest bot, on jest za dobry, no.
Na bank to jest jakiś gracz. Weź go złap, chłopie, i wpadnij do lawy.
Dobra, essa.
Dawaj, weź wpadnij do lawy razem z nim, bro. Dobra, dobra, teraz wam pokażę kolejny sposób, jak wygrać z Aberką.
Dobra. Nie!
Jest! Let's go!
Skąd ty wiedziałeś? A skąd wiedziałeś, że akurat tu się pojawił?
Wygrane z Aberką! Zawsze się pojawia z tyłu i tam jest zawsze takim...
Serio?
<laughs> To jest kolejny sposób, jak wygrać z Aberką!
Nie wierzę.
<laughs> Go! Dwa sposoby już wiecie, jak wygrywać z Aberką, to teraz poznać trzeba kolejny sposób.
Farba nie jest puszczana przez Aberkę. Farba nie jest puszczana.
Ej, jak to farba nie jest puszczana? O co ci chodzi, chłopie? O co ci chodzi, chłopie?
Ja nie puszczam farby.
Ej, a ile ty masz lat?
Hehe, 17?
Oho, to ty jesteś staruch, ci powiem, naprawdę wielki. Patrz, pokażę ci sposób.
No tak, ja wiem, ty z przedszkola się urwałeś, no.
Patrz, pokażę ci, chłopie, sposób teraz, jak zrób... <laughs> <clears throat> To ten sposób mi za bardzo ludziska nie wyszedł, ale to jest naprawdę dobry sposób, co nie, Abera? O, patrzcie, Aberka teraz ścina, słuchajcie. Aberka, powiedz coś! O, widzicie? Aberki nie słychać, <laughs> wywaliło mu internet i to jest, słuchajcie. Co?
O!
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 O! O!
O! Mam 1000 w ogóle tutaj w tej grze.
<laughs> Co się dzieje?
Nie mam mnie w grze. Halo, słychać mnie w ogóle?
Tak, słychać cię, Aberka, no właśnie pokazuję widzom sposób, jak wywalić ci internet.
A, stary, ja jestem w menu głównym, więc to jest kolejny twój sposób na wygranie ze mną, czyli wywalenie mi w ogóle całej gry, tak?
Jesteś... Czyli wygrałem w tym... I to ludziska, to ja aż sobie zrobię pompeczki, słuchajcie. Czyli spodoba ci się ten... Ej, w ogóle twój skin chyba, chłopie, biegnie. Ej, bez kitu twój skin biega.
Mój <laughs> Naprawdę?
Ej, naprawdę, ta dziesiątka, chłopie, biega, o ile się nie mylę, to jest ta dziesiątka. Ej, bez...
A ma różową skórę?
A właśnie, nie ma różowej skóry, już myślałem.
A, dobra, dobra, bo to by było za dobre.
Ej, ej. Jakby i to bez kitu, chłopie, twój skin to tak tryharduje, że szok. Ale dobra, no faktycznie nie ma chłop różowej... O nie! W ogóle tutaj się kwalifikują ludzie, to ja może sobie wskoczę na wszelki wypadek, bo już 13 pytanie, znajdziemy Aberki skina, poczekajcie, musimy przeszukać.
Ej, ale serio, to jest niesamowite, stary, bo jeżeli ty maczałeś przy tym palce, że mi wywala neta, to ja, stary, nie wiem, ja jadę do ciebie po prostu.
<clears throat> Aberka, ja o niczym nie wiem, <laughs> Aberka, ja o niczym nie wiem. Jakie wywalanie neta?
Nie, serio, bo to nie jest przypadek. Ja mam w tej grze 50 godzin i to jest pierwszy raz, jak mi się to dzieje.
<laughs> No i to mi się podoba, Aberka! Drugi raz już wywaliłem neta i słuchajcie, mamy teraz półfinał.
Jakby co ja mam zrobić w takiej sytuacji? To jest mega nie fair, Bobek, co robisz.
<clears throat> Powiem tylko tyle, mam kolegę, dałem mu dwie dychy, pojechał do Warszawy i stoi przed twoim domem i ci wywala internet.
I kabel odciął?
Tak, odcina, znaczy odpina i wpina.
Jezu, nie.
Wiesz, o co chodzi.
Nie no. I co, on też jest w przedszkolu?
No tak, to jest mój kumpel, za dychę pojechał do Warszawy i ogarnia ci tam.
Powiedziałeś, że za dwie.
A, to za dwie, bo już drugi dzień tam siedzi.
<laughs>
<laughs> Dobra. Co jest grane? Co ja w ogóle znalazłem za przejście? Wytyfy. Ej, bez kitu. Dobra, czy teraz ktoś pobiegnie dalej? O, dobra.
Jakie przejście? Opowiedz mi, może coś ciekawego masz.
Ej, chłopie, znalazłem dosłownie, nie wiem, 10 płytek pod rząd zielonych, chłopie. Całą mapę znalazłem, serio. I to naprawdę nie żartuję.
A, bo ty masz półfinał, tak?
Tak, ja jestem już w półfinale, bo wiesz co mi się wydaje, że chyba Aberka to będzie easy win, bo jak ciebie nie ma, to tutaj widzę, że tutaj jeden jest gracz dobry, jeden tutaj jest dobry gracz.
Tak, rozumiem, byłem jedynym wyzwaniem, tak?
Tak, byłeś jedynym wyzwaniem, a tak to ci powiem, no tak trochę takie bambiki tutaj grają.
Fajnie, miło mi to słyszeć.
I to jest, słuchajcie, sposób, jak wygrać z Aberką, bo na dobrą sprawę zaczęliśmy tą rozgrywkę razem, co nie?
No tak, tak, jeszcze jak.
Czyli tak jakby wygrywam z tobą, tak?
No trochę tak.
I z innymi 30... O, zgadnij, co mam na koniec, zgadnij, chłopie.
Stary, masz albo... Nie, masz pewnie miód. Miód, na pewno masz miód.
Nie, nie, nie miód.
No to co masz?
<laughs> Ale fajne, coś, co jest rzadko, rzadko.
Bloki, blok dasz.
Tak!
Kurde, serio takie gierki trafiasz?
<laughs> No, a ciebie takie giereczki omijają, a ja mam takie fajowe giereczki, ludziska, i teraz wszyscy poodpadają. No, myślałem, że wszyscy poodpadają, więc to jednak nie są boty, to się muszę skupić, bo myślałem, że to są boty, ale boty tego, taki jest moment raz, że trzeba wskoczyć na jedną poziom, żeby przeskoczyć ten, wiesz o co chodzi. To boty zawsze odpadają, tam mi się wydaje, nie?
No tak, tak, tak.
Czy...
Znaczy, no ta, nie, no tak, tak, tak. Jak trzeba przeskoczyć jakby to ten jeden klocek wyżej, to na pewno.
Ta. No. I dobra, i to bez kitu, to nie jest bot, słuchajcie, tam to jest ewidentnie jakiś gracz, ale w tym momencie nie... O nie, dobra, przeszedłem, wygrałem z Aberką, słuchajcie, już 3 rozgrywki.
Nie no, jest czego gratulować, naprawdę.
Oh yeah! O, Aberka! Pokażę ci czwarty sposób, jak z tobą wygrać w Stumble Guys.
Co tym razem wymyślisz? No powiedz, pochwal się.
Opie, tym razem rozwalę cię w O, już cię rozwaliłem na początku, widzę, że tam ci nie pykło za bardzo, ale powiem ci, chłopie, teraz w finale rozwalę cię w kamień, papier, nożyce, bo ja już wiem, co ty dasz, chłopie.
Dobra, tam kto cię pytał? To dam.
Nie powiem ci, bo jak powiem ci, albo wiesz co, dasz nożyce, o.
Nie, stary, chciałem dać coś innego, wcale nie nożyce.
<laughs> A, ale ty wiesz, znaczy ja powiedziałem, że dasz nożyce.
Ej, normalnie dałbym, ale szczerze?
No.
Dałbym nożyce. No, chyba dałbym nożyce.
Tak, bo ty bardzo często dajesz, chłopie, nożyce na start. Nożyce albo kamień, albo papier. To dajesz jedno z tych trzech.
No, to, no niemożliwe, że stary jedno z tych trzech, nie gadaj, serio?
<laughs> To jest taki żartowniś, Bobek. O, jesteś już tutaj bardzo szybko, proszę pana.
A, popatrz, popatrz.
Pan, ale ja nie patrzę, ja patrzę... Patrz, to jakiś szeryf! Ej, to jest jakiś gracz na bank, chłopie. To jest jakiś gracz na bank, bo to jest niemożliwe, żeby ktoś zrobił tak szybko, słuchaj jak my tą giereczkę.
Oj, oj, oj.
O, ile tu typów biegnie?
Ej, kliknij emotkę i wtedy podwójna spacja.
No.
I patrz, jak on śmiesznie leci.
Co?
On wtedy robi siu!
Co jest grane?
Ej, bez kitu! Ej, totalnie robi coś naprawdę mega, mega, mega fajowego. I w ogóle zakwalifikowało się już 13, słuchajcie, osoba biegnie.
On robi siu.
Jeszcze 3 osoby, a szczerze, jak na tą giereczkę to jest naprawdę, słuchajcie, mega, mega szybko. Naprawdę, naprawdę mega szybko się ludzie kwalifikują, ale tego... Ej, chłopie, żeby z nami ten pierwszy gracz, co był, nie wygrał, bo to będzie jednak trochę <laughs> lajtowo.
Nie no, lajtowo.
Twierdzi, że ta giereczka będzie totalnie lajtowa?
Stary, ja myślę, że go rozwalimy.
Aha, w ogóle jaki on ma nick? Poczekaj, nawet nie zauważyłem.
Nie, nie widziałem też, nie widziałem, no.
Bez kitu. Ej, dobra, i teraz pyta... O, to będzie, to takie co? To takie.
Moje imię to Over, a na nazwisko mam Under.
A moje under. A moje, jaki jest synonim od over? Jakie jest takie słowo?
Over może być above.
No.
Above.
Above? Co to znaczy?
Tak, że powyżej. Powyżej.
Powyżej. Ale under to może up.
No.
Czyli...
Under to jest poniżej, czyli będzie below, czyli below będzie synonim.
O nie! O nie! Jest... Co się wydarzyło teraz? Nie, Aberka.
Dobra, S to łatwiutko, strasznie łatwo.
Spadłem! Chłopie, spadłem.
Strasznie łatwiutko, Jezus, ale S, straszne S.
Dobra, ej, weź ty, chłopie, żadnych ezów tutaj nie rób, bo zaraz... Oj, pa, jak masz S. O, i spadłeś.
No kurde, ale zwarzywiłem, nie?
No i ale S, Aberka, czekam na ciebie.
No specjalnie na ciebie poczekałem, bo jestem dobrym...
<laughs> Ale S.
Aha.
Ej, dobra, zaraz Aberka odpadnie. I to jest, i teraz patrzcie, łapiemy Aberkę i... Nie, Aberka, zostaw. Nie, nie, nie!
Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam. Wejdę sobie na metę, od razu sobie będę się w ogóle tutaj patykował, nie?
Dobra, chłopie, przez chwilę myślałem, że odpadnę przez ciebie.
Musi być cienki, że byłeś trzeci. Serio, jakiś bot z tobą wygrał.
Nie, bo chłopie, ja jestem po prostu super, duper dobrym graczem.
Nie, no to był chyba gracz w ogóle, nie bot.
O, już 8 osób się zakwalifikowało? Ej, dobra, teraz...
Powiem ci, jaki on ma nick.
No.
Sonia!
Sonia! To jest on? Tak? Chyba on, tak?
Nie no, Sonia to jest imię damskie.
Tak, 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 to jest, dla kogo?
Mam koleżankę, co się nazywa Sonia.
A ja mam psa takiego, znaczy kolega ma.
Aha, że masz kolegę, który jest psem?
Nie, kolega ma pieska, który się nazywa Sonia.
Nie no, bo powiedziałeś to tak, jakby twój kolega był psem. Znaczy może być pies kolega, ale wiesz, o co chodzi, tak jakbyś go zwyzwał, że jest psem.
No wie, no, pies najlepszy przyjaciel człowieka, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, no, ty powinieneś znać się na tym najlepiej.
To prawda, to prawda. Ja, kto jak kto, ale ja to powinienem wiedzieć, no.
No, tak mi się wydaje, że ty się właśnie powinieneś wiedzieć. Ej, no nigdy nie wskoczyłem jeszcze tam na dół, no jak tam wskoczyć? Ej, dobra, Aberka, to co, kamień, papier?
Ała. Ała.
Dawaj.
No ta, nie no, żeby był uczciwy, to wypada.
No dawaj, to żeby kamień, papier. Ej, teraz pokażę wam, ludziska, jak wygrać w kamień, papier.
Dobra, 3. Dobra, 3, 4.
3. Papier!
Kamień. No skąd ty wiedziałeś, no?
Let's go! I słuchajcie, kolejny sposób na zwycięstwo z Aberką!
No ale skąd? Nie, no bez jaj, zabierzcie mnie, zabierzcie.
Tak ma być, ludziska!
Nie chcę w ogóle słuchać tego, weź tam do pieluchy narób, no.
Let's go! Abera Masz już kilka sposobów, chcesz poznać kolejny, jak z Aberką wygrać?
Nie, nie chcę, stary, poznawać.
Ale chłopie, ja ci mogę pokazać jeszcze jeden sposób, jak z tobą...
A ja mogę ci pokazać, bo tutaj farby nie puszczam. Jak mnie psy zawijają na komisariat, to farba nie jest puszczana.
<laughs> A często cię psy zawijają na komisariat?
Stary, 4 razy dziennie.
Ej, chłopie, jedyne kto mnie zawija na komisariat, to moja czasami Oj, <laughs> coś tam nie pykło.
No tak, bo mnie zbagowałeś mnie, no.
Tak, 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 to moja wina. Tak, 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 ludziska. To, tak, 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 tak. Wiesz co? Mnie jedyne kto przysłuchuje, to czasami pani przedszkolanka.
Tak, stary, ona się pyta, gdzie schowałeś jakieś wafelki, tak?
No. Tak, bez kitu i w ogóle mówi, wiesz co jest najlepsze, ja w ogóle farby nie puszczam, nie? Wiesz o co chodzi, bo jestem...
Nie, no wiadomo, no nie, no kolegę nie sprzedasz na kwadracie, prawda?
Ja jestem, wiesz, prawilne mordeczki, nie? A czasami jak pójdzie do takiego normalnie jednego Janka, co nie? I powie do Janka, Janek, dam ci ciasteczko, jak powiesz, co się stało.
Aha.
No to chłop wszystko mówi.
No nie, to on cię sprzedaje, ale 60.
Chłop wszystko mówi. Chłopie, chłop wszystko tak mówi, że ja cię sunę, aż typa wrzuciłem. Ej, dobra, to jest jakiś gracz, to jest jakiś gracz na bank. Nie, dawaj, <laughs> wszyscy się połap. O!
Haha.
No nie, nie złapałem cię. Dawaj, łapiemy się. Kto pierwszy kogo wrzuci, dawaj. Dawaj, Abera.
Dobra, dobra.
No, no dawaj. Dawaj, no złap babusia, o!
No dawaj.
To jest najlepszy sposób na ciebie.
No nie, jeszcze tu jestem dopiero.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Nie przejdę tego.
Czemu tam jesteś?
Nie wiem, stary.
Ej, chłopie, bo teraz dużo osób się chyba, albo nie, albo jednak nie tak dużo, ale no trochę się zakwalifikowało. Dobra, 7 jest, to ja może sobie wejdę, bo to już mi się wydaje, że czas się kończy.
A to ja poczekam, ja mam luz, ja mam luz, ja mam luz.
Aha, a zaraz się, o, tak akurat na ostatniego, tak?
Ja mam totalny luz, stary.
Ej, poczekaj, jeszcze jedna osoba niech się zakwalifikuje.
Co tam u was słychać?
Weź, chłopie, poczekaj.
No co tam u was? No co u was?
Poczekaj, o, ja cię tam widzę. Żołnierz, dawaj żołnierz! Nie, żołnierzowi się nie udało. O, biegnie! <laughs> Ty, a wiesz co by było najśmieszniejsze, jakby użył podwójnej spacji, by był przed tobą.
Aaaa! Nie dla piłkarza. A nie użył? Nie użył?
Ale przed sam, wiesz, użył raz, a jakby jeszcze tam.
A, tak, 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 tak.
<laughs> To by było śmieszne. Wow!
Uuu, stumble scorer, soccer, soccer, scorer.
Piłka nożna! Ja jestem w niebieskich, a ty?
Jestem niebieski.
Tak?
No?
Serio w niebieskich jesteś?
Nie, w życiu bym nie był z tobą, bo stary...
No właśnie, ja bym się mega zdziwił.
<chuckles> Ty nie jesteś fanem Roberta Lewandowskiego, więc jakby wiesz, nie mamy o czym rozmawiać.
Teraz mam prośbę. O, ej chłopie, co ja teraz ci zrobiłem normalnie? Jaki dribbling! Jaki dribbling! Podanie do... Let's go! Dwie bramy wbite, tak ma być. I teraz tylko, żeby mi nie wbić bramki. Dobra, Berka, weź tak, jakbyś mógł tak pójść do siebie, to by było naprawdę mega fajnie.
Let's go!
Okej, obronione dwie sztuki i teraz biegniemy w drugą stronę. Czemu ten chłop...
Co wy robicie?
Dobrze, dobrze, dobij gola, dobij gola, Bobek, no.
Co te chłopy robią? Czemu one atakują na moją bramkę, chłopie? To mi się naprawdę nie podoba. Ej, czemu ty mnie chcesz łapać cały czas? Dobra, o, dobra, dobrą stronę, Aberka. Tak, tak, w tamtą stronę właśnie.
Nie no, stary, patrz, wybijam, pum.
Nie, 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 nie. Szybko obronione, dobra, let's go. I teraz to!
Pum, ale ci wybiłem.
O, patrz co robię, jakie tam do środku.
Dobra, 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 gola strzelam.
Nie, nie, nie dwa, nie dwa.
Tak! 2-1, nice.
Dobra, dobra, 2-1 może być, to ja muszę się teraz postarać.
Nice, dobra.
Nie, Aberka, ale weź chłopie tutaj. Nie, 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 ty mi teraz, nie, zostaw.
Dobrze, dobrze, pany, lecimy wtedy. Lecimy, lecimy, lecimy.
Nie, dobra, jeden gol chyba wbiją moi, to mi się podoba.
Kurde, przeskoczyłem, no.
Ja tu bronię wszystkiego.
O, dobra. Patrz, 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 patrz. Pół, Bobek versus Abra.
Nie ma opcji!
1 na 1.
Szybko, szybko, chłopie! Patrz co robię!
Ale dużo typa tam poleciało.
Nie, no tak, <laughs> za dużo typa.
O!
Ewidentnie było tam za dużo typa, a ja teraz szybki bronię, nie? Dobra, obronione.
A, obroniłem.
Tak, ja też Dobra, idź mi stąd, <laughs> poszedł mi stąd.
Pum.
Ej, bez kitu, żadnego gola nie wpuszczę.
Dobra, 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 dobra. Strzał, strzał, strzał.
Nie, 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 teraz końcówka czasu! Szybko, żeby nie było przypału! Let's go, Aberka!
Pum.
I to jest, słuchajcie, kolejny sposób, jak wygrać z Aberką. Zagrajcie z nim w piłkę nożną.
A świetny, świetny sposób, naprawdę.
Team na team, Aberka będzie w innym teamie i słuchajcie, po prostu wygrajcie.
Gratuluję. Fantastyczny pomysł, w ogóle lepszego pomysłu nigdy nie widziałem.
Ale chłopie, no jak na każdej rozgrywce pokazuję jakiś sposób. Czy to ci wyłączyłem internet,
Prąd.
czy wygrałem w kamień, papier, nożyce, czy słuchaj, gram w piłkę nożną. No wiesz, no trzeba sobie jakoś radzić, chłopie.
Nie podoba mi się to w ogóle, ale tak szczerze, w ogóle mi się to nie podoba.
Jakoś trzeba sobie radzić. No. Jak to ci się nie podoba? Dzięki temu wygram 1000 złotych.
Nie, bo jesteś lamusem strasznym, jesteś stary oszustem.
Twierdzisz, że jestem lamusem?
No.
Jestem najlepszym graczem Stumble Guys! Otóż to.
Nie, nie jesteś, nie jesteś.
Ej, jak to nie jestem?
Nie, serio, nie, nie, nie zgadzam się, nie, absolutnie się nie zgadzam.
Aberka, ale ja jestem Aberka, Aberka, ale ja jestem najlepszym graczem Stumble Guys i tyle w temacie.
Ale kto tak powiedział? Kiedy? Kiedy? Kiedy?
Od teraz na przykład, co o tym sądzisz?
No ale stary, ty jesteś, jest jakby, stary, jedna osoba odpadła, a ty mówisz, że jesteś najlepszy.
Ło, prawie spadłem.
Jedna osoba.
Dobra, bo ja zaraz, ale wiesz co ci powiem, jacyś właśnie niefajnie dobrzy gracze są, serio, jest tutaj ewidentnie za dużo graczy, ja bym chciał, żeby jednak wszyscy... Ej, co ten rycerz mnie tak popycha już któryś raz z kolei?
Ten rycerz.
Ej, dobra, łapę tego chłopa i go do lawy wrzucam. No nie spadł.
A, wrzucam go do lawy, dobrze mu tak.
No nie spadł chłop, ale dobra.
Dawaj go!
Ej, ten rycerz jest mega niefajny. Dobra, tą typiarę wyrzucamy. Cyk, pofrunęła do lawy i teraz rycerz odpadł. Ej, nie, patrzcie, on jest... Nie. No to są jakieś...
Ej, ale wiesz co? Ale mógłbyś.
Jest!
Nie, no naprawdę, no, ale dlaczego ty wygrywasz zawsze, no?
Wygrałem! Let's go! I to mi się podoba, ludziska!
Ale zawsze.
To są wszystkie sposoby, jak wygrywać z Aberką!
Serio. Ja nie wierzę.